Siemanko, z tej strony Invi, chciałem Was zaprosić na live'a, który odbędzie się 20 listopada 2015 roku ze startu MCHC o godzinie 18. Mam nadzieję, że będzie Was naprawdę dużo, że zabawa będzie świetna. No i generalnie no to na poprzednim live'ie ze starej edycji MCHC podczas live'a zabiłem 7 osób, praktycznie tylko z kamiennym mieczem, także było dosyć zabawnie. Im będzie więcej ludzi, tym będzie większa zabawa, także zapraszam Was, kto padnie na MCHC, może zawsze wejść, zobaczyć, jak ja sobie radzę. Także myślę, że to dosyć fajne rozwiązanie. No i generalnie to do zobaczenia na live jutro od godziny 18:00. See ya.